Witam wszystkich. W związku z tym, że docierają do nas informacje na temat niszczenia żywności, na temat planowanego głodu na ziemi i tych wszystkich innych, zdecydowałyśmy obie zrobić kreację obfitości, dobrobytu, żeby jakby zrównoważyć tworzenie i kreowanie przez wystraszonych ludzi tego, co chcą ciemne siły, tak ogólnie mówiąc. I teraz, Adriano, przez chwilę przypatrz się tej całej sytuacji, jak to wygląda w energii, jak wygląda ten strach odnośnie żywności. Zobacz go po prostu.
Mhm, widzę spiralę. Dużo w różnych miejscach.
A gdzie to widzisz? Nad Polską czy nad całą ziemią?
Nie, nad całą ziemią.
I to są spirale strachu, tak?
Mhm. Tak.
Mają jakiś kolor?
Czarny.
Dobrze, pościągamy teraz te spirale. Zawołaj zespół. I jednocześnie je wszystkie ściągamy. Dużo tego?
Dużo.
I do utylizacji cały ziemski strach odnośnie żywności, żywienia.
Już.
I teraz cały zespół kreuje obfitość. Obfitość na naszych polach, w naszych ogrodach. Rośnie zdrowa żywność, rosną zdrowe warzywa. W sadach przepiękne, zdrowe owoce całej ziemi i tutaj w naszej szerokości geograficznej piękne jabłuszka, gruszki, I tam w tropikach te ananasy i banany, pomarańcze i wszystkie inne cudowne dary natury, cytryny. I w ogrodach truskawki czerwone, dorodne, zdrowe, słodkie, czereśnie, maliny, jeżyny. Wszystkie te drobne i te większe, słodkie, dobre, soczyste owoce, warzywa. Na wszystkich polach marchew, kapusta, kalafiory, brukselka, brokuły, pietruszka, seler, pory. Wszystkie warzywa, które lubimy, które jemy codziennie, z których robimy mnóstwo smacznych surówek. Zobacz na tych stołach, w tych pięknych salaterkach. Smaczne surówki, zdrowe, świeżutkie. Ta sałata krucha, taka świeżutka. Wszędzie, gdzie tylko możliwe, w doniczkach nawet, na balkonach, te pomidory czerwoniutkie, żółciutkie, zielone i te ciemne, czekoladowe i te zioła wszystkie, bazylia, tymianek i wszystkie inne, rozmaryn. Zobacz zboża obsiane orkiszem. Wszystkie te zboża, które są korzystne dla nas. Quinoa też, amarantus, gryka, łany po prostu zbóż. O dobrobyt wszelki, obfitość wszelka, wszędzie, orzechy, słoneczniki, mnóstwo jedzenia. Tak na wyciągnięcie ręki, wszędzie, każdy skrawek ziemi obsadzony, obsiany. Nawet możesz zobaczyć w mieście sadzone są jabłonki, krzaki jeżyn, malin.
Takie odporne na te wszystkie toksyny miejskie. Po prostu tego nie wchłaniają. W naszej kreacji wszystko jest możliwe. Niech umysł <laughs> nie włącza się teraz i nie przeszkadza, ponieważ potrzebujemy wolności do naszej kreacji. Mleko, jeśli ktoś lubi, w obfitości. Czy kozie, czy od krówek, czy tam od bawołów, czy tam od wielbłądów, jaków, skąd kóz, owiec, zdrowe mleczko, sery, twarogi, wszystkiego pełno. Półki w sklepach uginają się. Ludzie chętnie kupują. Wszystko jest w dostępnych cenach, bo jest wszystkiego pełno na targach. Kobiety, mężczyźni, młodzież chodzą sobie między tymi wszystkimi straganami, stołami na targowiskach i wybierają wszędzie piękne kolory. Pachnie to wszystko, truskawki pachną, jabłka. To są przepiękne zapachy zdrowej żywności, natury. Natura jest szczodra. Kiedy dotykamy ziemię kochającą dłonią, dodajemy informacje, zmieniamy częstotliwość. Możemy teraz zobaczyć i ty, Adriano, pogłaszcz grunty rolne, pastwiska, ziemię, po prostu ziemię. Dotknij swoimi dłońmi ziemię i cały zespół dotyka i wysyła uczucia pełne miłości do naszej ziemi. I ziemia w odpowiedzi rodzi wszelką obfitość darów dla swoich dzieci i dla zwierząt, i dla człowieków.
I każdy, każdy jest najedzony, syty, bo ta żywność jest zdrowa, odżywiająca nasze organizmy. Te wszystkie cudowne soki, które można robić z tych owoców i warzyw. Każdy ma zaopatrzoną lodówkę, spiżarnię, we wszystko, czego potrzebuje, żeby jeść, żeby żyć, żeby się odżywić. Pola pełne jedzenia, naturalnego, zdrowego. Sklepy pełne jedzenia. Wszystkiego jest pod dostatkiem dla każdego. Domy zaopatrzone, lodówki, spiżarnie zaopatrzone. I jeśli ktoś chce, może teraz utworzyć takie przekonanie w sobie. Zawsze mam wszystko, czego potrzebuję do godnego, szczęśliwego, obfitego, dobrego, twórczego i wolnego życia. Zawsze mam wszystko, ponieważ tego chcę. Tak właśnie postanawiam. Tak właśnie kreuję. I w takiej obfitości rodzą się dzieci i w takiej obfitości rozwijają się szczęśliwe dzieci. A rodzice są spokojni o ich los, o ich zdrowie, o ich edukację, wychowanie. I dzieci są w pieczy.
Te piękne, cudowne duszyczki, które zaczynają swoje doświadczenia, które pojawiły się tutaj w materii przez nas, rodziców, przyszły tutaj. Dlatego teraz kreujemy dla siebie i dla nich obfitość. Obfitość i spokój, i pewność, i radość z tym związana. Całkowity spokój. Ziemia jest ogromna, płodna, przepiękna i daje nam wszystko, czego potrzebujemy. A my odwdzięczamy się tym dotykiem pełnym miłości i braniem tyle, ile potrzebujemy, nic ponadto. Tyle, ile potrzebujemy do życia. Czy chciałabyś coś dodać?
Nie, wszystko.
To teraz jesteśmy wdzięczne wszystkim za wspólną kreację. Jesteśmy też wdzięczne zespołowi,